Siema, z tej strony Amnimardon i w dzisiejszym odcinku zaczniemy od figurki Raya McCalla, czyli głównego bohatera gry Call of Juarez. Możemy ją spotkać podczas misji Rewolwerowiec. Teraz wam pokażę, jak zobaczyć tańczących zombie. Pamiętajcie o tym, że trzeba wziąć tą poboczną misję.
Kto wie, ilu ludzi zginie, jeśli czegoś nie zrobimy. Musi mi pan pomóc, proszę pana.
Uspokój się i powiedz mi, co się dzieje.
Na koniec plan do sekretnej broni. Aby go zdobyć, należy 6 razy naciskać na nasz przedmiot. Dodam jeszcze, że każde następne naciśnięcie jest możliwe dopiero, gdy wykonamy jakąś misję fabularną lub poboczną. I to by był koniec dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w kolejnych siemano.